Cześć, witam Was wszystkich na moim kanale i dzisiaj rozpoczęła się fuzja, więc warto coś na ten temat powiedzieć. Jak widzicie, jest już aktywna i mamy tutaj w zakładce Fusion klasyczną fuzję. Na górze champion, o którego walczymy, mamy 2 tygodnie, 4 dni niecałe. I żeby ją zdobyć, mamy po 4 rarki, żeby zrobić epika i potem tych epików musimy podnieść do 5 gwiazdek, w pełni wyascendować i wtedy za 1 000 000 srebra można zdobyć Lego. I zanim przejdziemy do szczegółów, to może ciekawostka na temat nazwy samego czempiona. Wymawia się Mother Cybele po angielsku i jak widzicie, po polsku to jest Kybele i jest to frygijska bogini płodności, urodzaju wiosny i miast obronnych, strażniczka umarłych. To akurat z Knight Revenant mi się najbardziej tutaj kojarzy. I w mitologii frygijskiej jej młodym kochankiem był Attis, czczona od tysiącleci w całej Azji Mniejszej jako Magna Mater, Wielka Matka, a w jej Rzymie kult przetrwał aż do V wieku naszej ery. Była też czczona w Grecji, więc taki możecie tutaj sobie poczytać o niej na Wikipedii. Taka ciekawostka. Także Raid bawi i uczy i czasem irytuje. Ok, więc co teraz? No jest to klasyczna fuzja, więc pamiętajcie, że trzeba mieć dużo potionów, żeby tych wszystkich czempionów ascendować. Także jeżeli czegoś Wam brakuje, to zaplanujcie sobie tak, żeby brakujące potiony zdobyć. Dlatego, że przypominam, nie tylko Arcane Keep jest otwarty cały czas, cała reszta jest otwarta w poszczególne dni. A Void Keep jest Spirit Magic Force 2 razy w tygodniu, Void Keep tylko w niedzielę. Także warto o tym pamiętać, żeby na koniec nie okazało się, że trzeba wykorzystać tutaj 200 albo tutaj 300 gemsów po to, żeby otworzyć sobie keep i móc zdobyć te wszystkie potiony. Także rozplanujcie to. No i co? Mamy tutaj informacje w newsach. Jest fuzja. No i widzimy, że fuzja trwa od dzisiaj, czyli od 5 sierpnia, kończy się 22 sierpnia.
I do zdobycia jest Mother Cybele, Knights Revenant Legenda. I tutaj mamy czterech epików, z których ją posklejamy. I do tego są cztery rarki. No i na początku widzimy, że dwójka z tych epików będzie do zdobycia osobno. Cornelia będzie do zdobycia w Champion Training Event od 9 do 14, a Tolf the Maimed w Summon Rush od 13 do 9. No i tu mamy potem informację, który champion jest do zdobycia w którym evencie i kiedy. Jak widzimy, każdego mamy cztery okazje do zdobycia. Ja oczywiście z tej okazji, jak zwykle, przygotowałem w Excelu rozpiskę całej fuzji, także link udostępnię pod tym filmem, tam informacje i tutaj jest cała rozpiska z eventami. Mamy na górze eventy, na dole turnieje, na czerwono zaznaczony ostatni dzień, także po zakończeniu ostatnich eventów turniejów jeszcze mamy 2 dni na to, żeby to dokończyć. I tu widzimy też, jakiego czempiona będzie można zdobyć, także można sobie to fajnie rozplanować. Także widzimy, dzisiaj się zaczyna Dungeon Divers z jedynką, z Fire Knightem. Fajnie, bo jest synergia między jednym a drugim eventem. Robiąc Fire Knighta i robimy Dungeon Divers. Później, czy to się pokrywa? Tak, z Champion Training Event się to też pokrywa, więc wtedy też w kampanii, podnosząc poziomy czempionów, też tutaj nabijemy sobie punktów. A chyba tutaj jest troszkę ponad 5000 punktów do zdobycia, jakbyśmy chcieli wymaksować. Mamy też tutaj, po prostu patrzcie na to, co się pokrywa i starajcie się używać energię i rozplanować to tak, żeby jak najmniej zasobów użyć na zdobycie czempionów. A jeżeli uda Wam się tutaj któregoś z tych epików trafić, to automatycznie odpada Wam kilka tutaj rzeczy do robienia. I Cornelia, ona jest w Champion Training Event, więc tutaj oczywiście na pewno trzeba będzie dużo, dużo punktów zdobyć, żeby ją mieć, ale jest to do zrobienia. To w The Main, no tutaj już bardziej trzeba wykorzystywać shardy, więc bardziej w pieniądze idziemy, chyba że ktoś naoszczędzał dużo. No niestety, ten weekend mamy, gdzie mamy?
Gdzie jest Summon Rush? To jest Summon Rush. A na dole jest to jest turniej Champion Chase turniej, który łączy się razem z podwójnymi szansami na Lego z Voida. Także jeżeli macie Voidy, warto teraz otwierać. No niestety, Plarium tutaj nie idzie nam na rękę i w tym turnieju możemy tylko jedną rarkę trafić. Kiedyś jeszcze przy okazji tych otwierania shardów zawsze był epic do wygrania. No jak widać teraz tylko dwóch już, nie trzech jest do zdobycia. I jest ten przy Summon Rush, czyli wtedy, kiedy będą szanse na konkretnych czempionów. A teraz może przejdźmy, zobaczmy sobie, kto tam jest dostępny. No więc przejdźmy tutaj do indeksu, żeby zobaczyć ich na poziomie 60 i zajmiemy się tutaj epikami. I mamy Jurojina i tak naprawdę największą jego zaletą jest Decrease Attack na A1, więc jeżeli macie klasyczny team na Clan Bossie, potrzebujecie kogoś z Decrease Attack, a nie macie kogoś niezawodnego, to wtedy możecie się o niego postarać. Poza tym nie widzę sensu. Jest to duży, mocny średniak. Potem mamy dwarfy. Conilia, która wygląda niepokojąco, że tak to określę. Jakby chcieli kręcić kolejne części, zapomniałem, jak się nazywa ten horror, w każdym razie laleczka Annabelle tam była, to mogłaby być kolejnym wcieleniem. Generalnie tutaj ma Sleep, który może przejść jeszcze w Fear, ale Sleep to jest najgorszy, chyba najgorszy z tych wszystkich debuffów do kontroli przeciwnika. Tu ma jeszcze takie leczenie, napełnianie turn meter związane ze sleepem pojedyncze. Z tego co wiem, to jeszcze nie do końca działa prawidłowo ten skill. Także też średniak, ja bym się o nią jakoś za bardzo nie starał. Przejdźmy dalej. Demon Spawn i tu jest... Gdzie on jest? Tu jest. Spostrzegawczość 0. Ok. To on wygląda naprawdę dziwnie. Ta głowa to jest... Nie wiem, czy to miał być hełm z takimi jakimiś rogami. Tutaj szpara na oczy. Ale wyszło to jak jakiś dziwny dziubek. I do tego ogonek.
Ale z tych wszystkich czempionów epików, których są do zdobycia, ten wydaje mi się najciekawszy. Naprawdę mocno potrafi uderzyć. Tu ma Decrease Defense, tutaj uderza dwa razy, jeżeli przeciwnicy nie są pod wpływem HP Burn, a jeżeli są, to wrzuca stun. Więc na pająku to może fajnie działać, jeżeli mamy kogoś z HP Burn. Potem on wejdzie i wrzuca stun na przeciwników. No i tu jeszcze atakuje i może roznosić debuffy poza HP Burn, poza tymi wszystkimi do kontroli przeciwników. Więc gdybym miał wybrać jednego czempiona, to myślę, że byłby to Magnar. I kto tam był jeszcze czwarty? Nie pamiętam teraz. A, i jeszcze Tolf. Tolf, który ma tutaj dziwne skille, tutaj leczy się, ale nie może być criticala. Tu też nie może być criticala. I tak, jeżeli przeciwnik ma powyżej 50%, to jego atak obniży zawsze do 50%. Oczywiście na bossach to nie działa. A potem poniżej 50% to atak jest oparty na jego HP i jak wspominałem, nie może być criticala. Fajny ma pasyw, obniża shield o 50% na początku tury i zwiększa swoje HP, ale generalnie nie podoba mi się. No więc teraz przejdźmy do dania głównego Mother Cybele. Jak zawsze fajnie wygląda. I co ona nam oferuje. Albo może przejdźmy do indeksu, zobaczmy, jak ona wygląda na 60 poziomie. Zawsze to jest lepszy obraz. I OK. Ma fajne A1, atakuje wszystkich, po wyksiążkowaniu ma 50% na Decrease Speed na dwie tury. Do tego napełnia swój turn meter o 15%. I to jest fajny skill. Do tego jeszcze wrzućcie ją w stun set, więc będzie jeszcze stun. Więc naprawdę to może się przydać. Raz, że będzie spowalniać, dwa, wrzucać stun. Potem A2, Increase Defense i Revive on Death na dwie tury. Problem, wysoki cooldown, który niestety, ale trzeba obniżyć, żeby to było użyteczne. Bez książek bardzo słabo to będzie wyglądać, ale po wyksiążkowaniu jest to dobry skill. Increase Defense zawsze jest przydatny.
No i ma to dziwne A3 i ona używa tego skillu jako pierwszego. Więc zamienia się HP z towarzyszem. Jeżeli ma więcej lub równo HP, to wtedy napełnia swój turn meter o 30%, daje sobie increase speed na przeciwnika, znaczy na przeciwnika, na cel wrzuca block damage, a odwrotnie, jeżeli cel ma mniej niż 50% HP. I również wysoki cooldown, czyli jak nie chcecie użyć, chcecie móc użyć to więcej niż raz w walce, to trzeba tutaj książki zainwestować. No i na koniec mamy jeszcze, znaczy może nie na koniec, bo jeszcze Saura, mamy pasyw. W pełni leczy czempiona z najmniejszym HP, jeżeli umrze, a jeżeli zostanie wskrzeszona, to leczy wszystkich o 20% i ma bardzo fajną aurę, 24% speed we wszystkich miejscach. Chyba tylko Lissandra ma lepszą aurę, ma 26, o ile dobrze pamiętam, we wszystkich miejscach. Problem taki z tym pasywem, że on za bardzo nie współgra z tym, jak ją będziemy budować, ponieważ ona ma dobre HP i wysoki defense. Ona często będzie czempionem, który będzie przeżywał najdłużej, bo będziemy ją budować właśnie po to, żeby przeżyła. Więc ten pasyw w tym momencie tutaj w ogóle nie współgra. Ale i też jeżeli chodzi o Faction Wars, to będzie dobrym czempionem do progresji, gorzej z poziomem 21, ponieważ tam ona ma złe affinity na falę. Na pierwszej fali mamy martyr, dwie albo trzy martyry, które mają po prostu silne affinity w stosunku do Sibili, a ona jeszcze atakując wszystkich będzie cały czas ściągać kontrataki. To samo na drugiej fali, gdzie mamy Walkirię. A na bossie boss kradnie nasze buffy, więc ona wrzucając te buffy będzie działać przeciwko nam, a boss chyba przerzuca na nas debuffy, więc będziemy na siebie wrzucać decrease speed, więc generalnie na bossie też to nie wygląda na lepiej. Ale generalnie jest to średni champion, więc jeżeli możecie, to jak najbardziej powalczcie o nią. Ja zdecydowanie to będę robił, między innymi też dlatego, że jestem kolekcjonerem i chcę, jeżeli mam możliwość zdobycia Lego, którego nie mam, to to robię. No okej, więc myślę, że z mojej strony to wszystko. Jeżeli walczycie o nią, to życzę Wam powodzenia i wykorzystania jak najmniejszej ilości zasobów do tego. A jeżeli nie, to może jakieś nagrody zdobędziecie, albo może jakiś epik wpadł Wam w oko i Wam się przyda. Z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Mówi do Was Samael. Cześć!